Choć to brytyjscy royalsi wiodą prym w światowych mediach, to nie są oczywiście jedyną monarchią w Europie. Sporo dzieje się ostatnio w Norwegii, a wszystko przez związek księżniczki Marty Ludwiki z Durekiem Verrettem, działającym w Los Angeles przewodnikiem duchowym. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku doszło do zaręczyn, a w zeszłym roku mówiło się, że para szykuje się do ślubu. Tak też się stało, a trzydziestego pierwszego sierpnia najstarsza córka króla Norwegii i samozwańczy szaman z Kalifornii powiedzą sobie tak. Młoda para zadbała przy tym, aby ten wielki moment w ich życiu nie przeszedł bez echa, bo uroczystości trwają już od dwóch dni i nie na darmo używa się tu określenia royal wedding. Ceremonia będzie bowiem jak z bajki, z rozmachem i tłumem znanych gości. Para powie sobie tak w malowniczej wsi Geiranger na zachodzie Norwegii, wpisanej na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Choć okoliczności przyrody będą im więc sprzyjać, to nie wszyscy rodacy wydają się być po stronie pary. Wybranek księżniczki jest bowiem postacią dość kontrowersyjną i sam siebie opisuje na stronie internetowej jako szamana szóstej generacji. Media donosiły, że ukochany księżniczki sam siebie uważa też za reinkarnację faraona i twierdzi, jakoby miał moc uzdrawiania. Nie tylko szerzył pseudonaukowe teorie na temat leczenia COVID dziewiętnaście, ale nawet twierdził, że chemioterapia u dzieci chorujących na raka jest nieskuteczna i podaje się ją tylko dlatego, że zarabiają na tym lekarze. Zapewniał też, jakoby zmartwychwstał w wieku dwudziestu siedmiu lat i przewidział atak na World Trade Center. Wielu publicznie krytykowało jego poglądy, nazywając go nie szamanem, a zwykłym szarlatanem. Jako zwolennicy praktyk duchowych Dureka dali się natomiast poznać między innymi Gwyneth Paltrow czy Chris Pine. W Norwegii kontrowersyjne twierdzenia mężczyzny stały się obiektem żywej debaty, ale nie wydaje się, aby pannie młodej to przeszkadzało. Nie jest jeszcze jasne, czy zakochani zamieszkają po ślubie w Norwegii, czy jednak wybiorą Kalifornię, ale nie jest to chyba szczegół, który budzi tu największe emocje. Dla córki króla Haralda piątego i królowej Sonji będzie to drugi ślub, wychowuje też trzy córki z małżeństwa ze zmarłym Arim Benem.